Jeśli chodzi o ten wniosek, to nie jest, że dzisiaj. My już o ten wniosek walczyliśmy już wiele, wiele lat temu. Przy innej władzy, przy innym burmistrzu, tylko za każdym razem nam się to nie udawało ze względu, nie wiem, czy administracyjny, czy ze względu na to, że nasz rząd tego nie chciał. Dzisiaj jest, jak to mówię, zielone światełko w naszej gminie, jest możliwość. My jako Kuźnica Skakawska, ulica Kępińska, czy tak samo za osiedlem tutaj kościoła, borykamy się z czym dokładnie? Borykamy się z administracją, tak zwaną. Nikt nie umie tak naprawdę do nas konkretnie dojechać. U nas się ta nasza ulica bardzo fajnie rozwija. Mamy dużo zakładów, przede wszystkim mamy osiedle piękne, tak samo za kościołem, tylko nikt, ani kurierzy, ani dostarczanie jakiegoś materiału budowlanego, czy nawet sama sobie, nie jesteśmy w stanie to wszystko pociągnąć. Co z tego, że jesteśmy jako Kuźnica Skakawska, ulica Kępińska, jak 3 kilometry dalej tak zwana jest ta centrala Kuźnicy. Nas dzieli miejscowość Dobrydział, z drugiej strony nas dzieli miejscowość Świba. Jesteśmy takimi odludkami, co byśmy naprawdę chcieli dociągnąć to z powrotem do naszej historycznej Podzamcza, bo w końcu kiedyś ta Podzamcze tu było i chcielibyśmy do tego w końcu nawiązać. Dzisiaj byłem w geodezji. Specjalnie wziąłem, ściągnąłem mapę. To jest część Kuźnicy Skakawskiej. To jest taki obręb tak zwany. Na dzień dzisiejszy wygląda to następująco. My jesteśmy jako Kępińska, ten oddział tutaj. Jako osiedle, spokojna księdza, jest to wszystko tutaj. Tak naprawdę ta część tu jest jako Wieruszów. Żeby dojechać do nich, to trzeba jechać przez Wieruszów, a to jest logistycznie, no, na dzień dzisiejszy administracyjnie bardzo ciężko. Nasza lokalizacja, ulica Kępińska, Kuźnica. Jeśli ktoś pisze Kuźnica Skakawska, trafia tutaj. Jeśli ktoś pisze Kępińską, trafia tutaj. Ale jeśli ktoś pisze Kępińska, ulica Kuźnica, ulica Kępińska, to już trafi nigdzie, bo tak naprawdę takiej ulicy to na dzień dzisiejszy nie ma.
Znaczy, ja w ogóle bardzo serdecznie dziękuję mieszkańcom, że wyszli z taką inicjatywą, natomiast porządkując to wszystko, trzeba spojrzeć na to holistycznie, a mianowicie w ten sposób, że po pierwsze myślę, że impulsem do tego była uporządkowana sytuacja z Kuźnicą Skakawską, którą mamy tak naprawdę w trzech miejscach i rzeczywiście tutaj, jeżeli chodzi o sprawy bezpieczeństwa, sprawy dostarczania różnego rodzaju przesyłek i poczty, no są one zakłócone, ponieważ osoby z zewnątrz i firmy z zewnątrz, chociażby kurierskie, nie wiedzą tak naprawdę, gdzie dostarczać to. Poza tym myślę, że powstaje szum informacyjny także i tu jest to sprawa bardzo ważna i bardzo wrażliwa, jeżeli mówimy o różnego rodzaju zagrożeniach, którego sygnały docierają najpierw do operatora do Łodzi, a potem są przekazywane tutaj. To też jest bardzo ważne. Natomiast myślę, że tutaj też sporą warstwą i taką bardzo intensywną jest ta warstwa historyczna, tak? Czyli powrotu do historii. I za to też bardzo dziękuję. I jeżeli będą to tylko i wyłącznie sentymenty, to chwała za to i pozostańmy przy sentymentach, natomiast ostrzegałbym przed resentymentami różnego rodzaju. Ale jeżeli przy weryfikacji, przy tym, co się stanie na Radzie Miejskiej, przy analizach okaże się, że to są bardzo olbrzymie koszty, to jako burmistrz będę rekomendował prolongowanie Tego tematu w przyszłość, ponieważ uważam, że mamy jeszcze ważniejsze rzeczy do załatwienia. Patrz chociażby sala gimnastyczna w Teklinowie. Oczywiście potem oczywiście Dom Kultury. Natomiast absolutnie nie chcemy zasypywać gruszek w popiele. Ten temat będzie analizowany, ale zobaczmy, ile on przyniesie prognozowanych kosztów. Nie tylko tych finansowych, ale też tych proceduralnych. Będę tutaj bronił jak gdyby tego, że mieszkańcy słusznie o to występują, ale podchodziłbym do tego chłodno, żeby najpierw przede wszystkim to zanalizować, jakie to przyniesie zaangażowanie. Poza tym jeszcze przypomnę, że jako urząd jesteśmy bardzo zaangażowani w tą nową ustawę planistyczną, więc kolejna tego typu kolubryna proceduralna no, może spowodować pewnego rodzaju niewydolność. Ale tak, podchodźmy do tego, to jest bardzo ważne. Bądźmy wrażliwi na to, co mówią mieszkańcy, to jest dla nich ważne, dla nas oczywiście też. Natomiast zmierzmy obecne siły, zarówno finansowe, jak i te, które mamy, żebyśmy po prostu byli wydolni.
No, dla nas to też pewna historia jako dla jednostki i wiadomo, zawsze ta nasza straż była jako taka wizytówka tego Podzamcza. No i też może z naszą nazwą to jest problem, ponieważ jest Podzamcze w Wieruszowie i nieraz te jednostki są mylone, więc dla nas na pewno też będzie pewne ułatwienie.
Podzamcze, tak było całe życie Podzamcze, to niech będzie Podzamcze, nie? No.
No jest to niezły pomysł, jakby się samo gospodarowało. W końcu tyle tu podatków płacimy, a jesteśmy odrzucani na sam koniec, jeśli chodzi o jakieś inwestycje, nie? No, więc nie wiem. Uważam, że może i dobry pomysł.
Szczerze, mamy też takie pragnienie, bo my jako my chcemy to konkretnie, żeby to było. Ale jeśli jest możliwość, żeby całe Podzamcze wróciło do granic, jakie były powiedzmy te 50 lat temu dobre, to byśmy byli też chętni i wiem, że ten wniosek, co myśmy złożyli do urzędu i tak samo napisaliśmy do gazety, załączyliśmy ten artykuł, pozytywnie to ludzie odebrali. Ale dlaczego chcielibyśmy jako całość też? Podzamcze powinno być, nawiązywać do czego? Idąc od naszej tu strony. Mamy boisko Podzamcze, mamy wieżę ciśnień w Podzamczu, mamy kolej w Podzamczu, mamy szkołę w Podzamczu, jakby nie patrząc, imienia Piłsudskiego. Co mamy przede wszystkim? Straż pożarną i nasza parafia na Świętej Marii Panny w Podzamczu. A tak naprawdę wszystko jest w Podzamczu, a tego nie ma.